Zapewne większość z Was ma gatunki gier, co do których ma słabość. Niby przeszedłeś ich całą masę, niby wszystkie z czasem są podobne, a i tak niczym na wigilii przyjmiesz jeszcze. Takim przypadkiem jest u mnie gatunek platformerów trzy D, a opisywany dziś tytuł był kolejnym na liście odhaczonym i skonsumowanym z przyjemnością, pomimo iż niewiele sobą w sumie wnosi. New Super Lucky's Tale jest miksem rozwiązań, jakie widziałeś już wiele razy, czy to u Nintendo, czy u innych podobnych. Mimo to robi wszystko dobrze, klasykę też trzeba umieć zaimplementować, od pierwszych chwil czułem się jak w domu. Historia jak na ten gatunek jest całkiem fajna i trzyma się kupy.
The few of us that remained took the book and ran.
Choć wiadomo, nie są to oscarowe role.
We spent years at the ancients and his family of glorious children, the dreaded Kaylitter.
Obrońcy Księgi Czarów zostali zdemolowani przez złego czarnoksiężnika, a w wyniku splotu pewnych wydarzeń tylko ty zostałeś przerzucony do innej krainy i pora pozbierać strony ów księgi, porozrzucane po różnych światach.
We couldn't outrun him forever.
Nic odkrywczego? No jasne, że nie, ale intro jak i outro zostało bardzo ładnie zrobione i fajnie wprowadza w klimat gry. Wersja, jaką tu opisuję, jest już, że tak powiem, ostateczną odsłoną z wszystkimi ulepszeniami, jakie po drodze na ten tytuł czekały. Przygody Liska zaczęły się dość nietypowo, bo od gierki Lucky's Tale V R w dwa tysiące szesnastym roku na Oculus Rifta. Rok później wyszedł już pełnoprawny klasyczny platformer Super Lucky's Tale na P C i Xboxa One. W dwa tysiące dziewiętnastym z kolei na Switcha pojawił się New Super Lucky's Tale, który potem już został przeportowany dalej. Jakie są zatem różnice pomiędzy New Super Lucky's Tale a zwykłym Super Lucky's Tale? Twórcy utrzymują, że przebudowali całkowicie grę, ulepszając ją, a nie jedynie podnosząc rozdzielczość. Usprawnili poziomy, dialogi, animacje i co równie ważne z punktu widzenia gracza, dodali też wszystkie D L C, wplatając je w historię podstawki. Teraz dwa światy, które wcześniej były zawartością dodatkową, są po prostu częścią gry i zgrabnie to wszystko wyszło, muszę powiedzieć. Jeżeli dziś ktoś się zastanawia, którą wersję wybrać, to pomogę w wyborze. Opisywany New Super Lucky's Tale jest jedynym sensownym wyborem. Lucky's Tale to zarazem platformer jakich wiele, ale jednocześnie jest zrobiony bardzo dobrze. Pomysły na poziomy i mechanika są zadowalające, a momentami wręcz bardzo dobre. Podobały mi się poziomy trochę a la Endless Runner, w których to nasza postać popyla cały czas do przodu, a my jedynie skokami możemy manewrować. W praniu wyszło to bardzo fajne. Są mikrozagadki, ale nic, co by nas zatrzymało na dłużej, jest trochę walki, ale przede wszystkim masa skakania i szukania znajdziek, czyli tak jak być powinno. Dodatkowym bajerem jest możliwość zakopania się pod ziemię i drążenia tunelu. Czasem wykorzystuje się ten motyw w walce i eksploracji. Może trochę za mało, ale i tak fajnie, że taki oryginalny akcent jest.
Są też bossowie, bardzo fajnie ich zrealizowano, każdy jest inny, ma swoją historię i wieloetapową walkę. Podoba mnie się to. Nienawidzę, jak w grze brakuje bossów. Albo jest jeden i ten sam, tylko dorzucają jakiś pojedynczy element przy kolejnym spotkaniu. Pod tym względem zawiodłem się na tegorocznym Paper Clay, którego również recenzowałem, ale Lucky nie zawodzi i wychodzi z tej konfrontacji obronną ręką. Prócz klasycznych poziomów mamy też dwa rodzaje minigierek. Jedne to łamigłówki sympatycznego golema, który w podziemiach zawsze na nas czeka z nowym rozdaniem swej planszy. Musisz tak poruszać figurami, by liski były na podświetlonych polach. Brzmi banalnie, jak to w grach logicznych, ale jak to w grach logicznych bywa, im dalej, tym trudniej. Rozwiązałem wszystkie zagadki małego golema, więc nie były to jakieś ultra trudne wyzwania, ale muszę przyznać, że przy kilku musiałem się bardziej nagłowić, co odnotowuję na plus. Drugą minigierką jest przechylanie planszy tak, by nasz bohater zamknięty w kuli nie wypadł poza nią lub nie zrobił sobie kuku. Jednocześnie trzeba zbierać cały szmelc z planszy. Tutaj już umysł jest mniej potrzebny, bardziej liczy się zręczność i co tu dużo gadać, podobały mi się te plansze i chętnie zaliczyłem też wszystkie. Grafika jaka jest, każdy widzi. Nie są to szczyty możliwości ówczesnych sprzętów, ale w platformerach niekoniecznie o to chodzi. Plansze mają być barwne, przejrzyste i cieszące oko, a te wymagania w moim mniemaniu Lucky spełnia. Kilka akcentów jak olbrzymi golem w tle, czy znikające platformy bez światła latarni wyglądały bardzo fajnie. Szczeny z podłogi zbierać nie będziesz, ale nie ma mowy o wstydzie. Jest poprawnie i solidnie. Muzyka jest spoko, ale podobnie jak grafika, jest to solidna robota sprawdzająca się w praniu. Jednak nie jest to ścieżka dźwiękowa, której będziesz słuchał nawet po zakończeniu gry. Gdy już przy dźwiękach jesteśmy. Gra ma pewne małe niedogodności i zaniedbania, których po prostu nie rozumiem. Jednym z nich jest popiskiwanie postaci przy dialogach. O ile jestem w stanie zrozumieć to przy mało istotnych N P C-tach. Tak główne dialogi z bossami i fabularne wątki już mi przeszkadzają.
Dim dim nipogi.
Tym bardziej, że w intro i outro mamy ładnie podłożony głos, są aktorzy dobrani.
Rao. Rebo baniwao.
To nie jest Nintendo sześćdziesiąt cztery, gdzie z powodu limitu pojemności kartów trzeba było takie chwyty stosować.
Yeah. Gibo bagitao. Dim dim nipogi.
Klasyczny akcent klasycznym akcentem, ale już na P S X-ie nie było to normą.
Rao. Rebo baniwa.
Drugą niedogodnością jest coś, czego nie rozumiem. Mówimy o platformerze, grze, gdzie ważne są znajdźki i zbieractwo dupereli. W każdej planszy masz do zebrania odpowiednią ilość monet, ukrytą kartkę.
Podstawowe przejście i zbieranie literek Lucky. Nic odkrywczego, ale bawi od lat takiego starecha jak ja i staram się zawsze jak najwięcej zbierać. I każdy szanujący się platformer po wciśnięciu pauzy zawsze wyświetla nam w pierwszej kolejności planszę z poziomami i przeglądem, ile gdzie dupereli jeszcze zostało do pozbierania. No nazwijcie mnie nobem, jak tam chcecie, ja czegoś takiego w tej grze nie znalazłem. Szukałem. Może jakiś N P C mi to wyświetli? No nie, szukałem, gadałem, niczego takiego nie widzę. Nie rozumiem, jak można w takiej grze tego nie zaimplementować. Przeszedłem wszystkie plansze w grze, łącznie z tymi dodatkowymi w Foxington. Nie znalazłem wszystkich znajdziek, ale masterowania na stare lata i tak się w grach nie podejmuje. To wszystko zajęło mi siedem godzin. Tak jak można podejrzeć na longplayu, który o tutaj gdzieś wam linkuję. Jak dla mnie jest to przedział czasowy wystarczająco dobry, by rozbudować grę, ale jednocześnie nie zacząć nudzić. Poziom trudności mógłby być jednak nieco wyższy. Nie jest to wyzwanie dla hardkorów, ale dlatego sprawdzi się też jako propozycja dla młodszego gracza. A takiego starego jak ja nie przyprawi o podwyższone ciśnienie. Chętnie przygarnąłbym kontynuację, bo fabuła zostawia sobie furtkę, ale niestety od strony Playful Studios mamy ciszę w eterze i obawiam się, że ta podróż już się zakończyła. Nowe super przygody Liska to platforma dla fanów. Lubiłeś Banjo, Mario w trzy D, Spyro czy pierwszego Jacka i Daxtera, to tutaj poczujesz się jak w domu. Z każdego klasyka czerpie coś, ale nadaje mu swój klimat, będąc sobą, co jest godne odnotowania. Mógłby być nieco trudniejszy, ma też kilka drobnych mankamentów, o których wspomniałem, ale generalnie to bardzo dobry szpil, w którego grało mi się przyjemnie. Zielone światło jak nic. Tym bardziej, że na Steamie i innych platformach na pewno w promce znajdziecie, tak jak i ja.